Hej, witam Was w kolejnym odcinku. E, dzisiaj <clears throat> mamy kolejną paletkę do przetestowania. Jest to paletka z Revolution z serii Precious Stone Emerald. Więc ja już się nie mogę doczekać, aż ją sobie przetestujemy. E, oj. E, zastanawiam się teraz nad podkładem, który sobie użyjemy. Ale chyba wypróbuję podkład Superstay Full Coverage Foundation dwadzieścia cztery godziny. Bo tak to nie mam żadnych ciekawszych chyba propozycji na teraz. Och, wiedziałam. No nic z tym nie zrobię. Jeśli widzicie w kamerze, że jestem brudna, to tak musi zostać. E, zaraz po prostu ten sweter pójdzie do prania. Jakby no nic z tym nie zrobię. Tak to jest, jak się już dawno nie używało takiej pompeczki. Więc no trudno. E, trudno, to wyschnie. Na pewno da się to jakoś ogarnąć. Ten podkład, jak widzicie, jest bardzo jasny i kryjący. Nie wiem, czy go nie dałam za dużo, e, kierując się tym, jak, e, ile nakładam, e, innych podkładów. Wow, jaka jestem jasna. Jest dla mnie <clears throat> zdecydowanie za jasny. Ale trudno, damy sobie radę, prawda? No to jakby co, to na Halloween mogę <laughs> na Halloween mogę występować. Prawda? Ale nie, przynajmniej wiem, że ten podkład jest dla mnie, e, za jasny, chyba że ściemnieje. Jest dosyć matowy, więc nie będę potrzebowała więcej matu. Nie będę potrzebowała się matowić, ja tutaj rozwalam, po prostu rozwalam. E, ten <laughs> pod oczy to jest Bell Multimineral Anti-Age Concealer. E, I no, zobaczymy, jak on mi się tutaj, e, zachowa.
Ale no, <laughs> jak się będzie zachowywał też z tym podkładem, bo ten podkład użyłam pierwszy raz. No nie jest źle. <laughs> Pamiętajcie o dziurkach od nosa, żeby sprawdzać, czy wszystko jest tam ok, bo niestety nie zawsze jest. Ja muszę pamiętać o tym. Okej. Jakiś kłaczek. Czuję się teraz bardzo jasna. O. Tak jasne, że w sumie ja muszę używać... Um, znaczy, nawet nie powinnam chyba um, używać, chociaż... Dobra, użyjemy, żeby sobie zakryć te dwa tutaj. Soft Cream Concealer zero dwa Vanilla. Ale jestem jasna. Muszę się przyzwyczaić, bo przeważnie nie jestem tak jasna. Ja nie bywam tak jasna. <laughs> Chyba nigdy. Ale teraz przynajmniej ten korektor mi się wtapia bez problemu. Maluszku. Tak, kitku mi tam szaleje. Dobrze, więc mamy to. Jest, ten podkład jest bardzo matowy, więc jakby nie, na pewno nie będę go niczym totalnie utrwalać. Jestem trochę zła, że mi podkład kapnął, no ale nic z tym nie zrobię. Wezmę sobie, oj, jak zwykle mi koło nosa swędzi. Ale wezmę sobie bazę pod cienie z Makeup Revolution. Teraz mi wszystko jedno, jak mi coś kapnie czy nie, to już takie whatever. I tak idzie do prania. Tak więc chociaż tyle dobrze. O, no i oczywiście powieki trzeba zagruntować. Ja się śmieję. Kitkuś na mnie patrzy. Myślała, że ja tu będę się z nią bawiła, a ja nagrywam, nagrywki robię. Jednego dnia wszystkie make-upy. Bo skoro rozstawiałam już oświetlenie, to wiecie, idziemy za ciosem. Dobrze, jak mi schnie Baza pod cienie. Rozwalam. Jest już późno, bo jest po dwudziestej drugiej. A ja chciałabym jeszcze dzisiaj nagrać jeden filmik i wszystko poskładać, więc zobaczymy. I mam tutaj Eyebrow Designer Essence, oczywiście zero dwa. To jest kolorek. Czy coś tu pisze? zero dwa brown po prostu. I sobie podkreślę brwi. Naprawdę marzę o tym, żeby pójść spać. Więc nie wiem, czy dzisiaj zrobię jeszcze jeden makijaż, czy ten będzie ostatni na dzisiaj i jutro zrobię kolejny. Bo jest, czuję się bardzo zmęczona i... A jeszcze chcę Wam jakby porobić te filmiki, pomontować. Wiem, że też wszystkich dzisiaj nie wrzucę, więc to jest dobry pomysł, żeby też część zrobić jutro. Ale jutro mam też i dużo innych spraw na głowie. Jak to zwykle u mnie. Mam nadzieję, że podobają Wam się moje kolczyki, które są wspaniałe i specjalnie dla Was je założyłam, bo tak to nie mam okazji ich założyć. Lecimy z pierwszym cieniem. Pierwszy cień weźmiemy sobie Primitive. On jest taki opalizujący na zielonkawo. I z tego co widzę, to jest foliowy, więc ja go nie nabiorę pędzlem. Nie nabiorę pędzlem, więc muszę nabrać go palcem. A nabieranie go palcem, tak, nabieranie go palcem ma sens. Ale przez to tracę troszeczkę kontrolę. Ale damy radę, prawda? Kto jak nie my. Dobra. I teraz, no to jest akurat ten foliowy, ale tak najbardziej mi pasuje. Przykleja się dobrze na tą zwykłą bazę bez um, tego primera glitter, ale powiem Wam, że później pewnie będę musiała primera użyć. Dobrze, ale kąciki mam już rozświetlone. To teraz, teraz wreszcie będę mogła coś nabrać na pędzelek, bo nawet mi się nic nie nabrało. Wezmę cień Fern. Ja będę raczej używała samych świecących. Wezmę cień Fern i go tutaj blenduję.
Tak. I teraz jest tutaj piękny cień Majestic. On jest po prostu, pasuje idealnie do, do bluzki czy do kolczyków. On jest matowy, ale kolorek ma prześwietny. I w momencie, kiedy miksujecie, wychodzi poezja. Tak, zmiksowanie tych trzech kolorów wychodzi bajecznie. Tak więc jest super. Jest super, jest moc. Ok. Widzicie ten kolor? Coś pięknego. I teraz do gry wchodzi glitter primer, którego trzeba dać po kropelce na powieki i delikatnie wklepać tam, gdzie zamierza się z nim pracować. Jak Wam odrobinę zbierze tego cienia, co już wcześniej nałożyliście, to będąc szczerym, nie ma się co mocno przejmować, z tego względu, że i tak zaraz na niego nałożycie cień foliowy, który powinien to w całości po prostu zakryć. I użyję sobie kolorku Indigo. Jest piękny ten kolor. Tylko że on mi bardziej przypomina zwykły cień, a nie foliowy, ale to zaraz sobie zbudujemy tutaj. No i indygo jak najbardziej dobrze wygląda. On tu po prostu dobrze wygląda. Z tym złotem tutaj się tak fajnie miesza. Nie martwcie się, złoto też zaraz dołożę. I nie tylko złoto. Okej. Mam piękne, prawda, powieki. Znaczy złoto, to nie jest złoto, złoto, tylko to jest ten, ten, ten cień foliowy Primitive. I znowu go sobie odświeżymy, bo on ma właśnie ten taki zielonkawy poblask i bardzo dobrze się miesza.
Kitku idzie dalej spać. Tak, dobry wybór, kochanie. Mhm. Podoba mi się, podoba mi się, jak to tutaj ładnie wygląda. Właśnie to przechodzenie. I ten blask mi się podoba. Ten błysk jest najlepszy na świecie. I teraz hmm, jestem uciapkana w kolorach. Kolejna folia to jest Vivid. On jest taki bardziej kaki kolorek. I tutaj w sam, sam kącik oka. Super, ma moje dłonie są po prostu <laughs> przepiękne. Mm, wezmę sobie jakiś tutaj pędzelek i się zastanawiam, co teraz zrobić, żeby to wszystko jakoś ujednolicić. I korzystając tylko i wyłącznie z tej palety, wezmę sobie kolorek Heaven. On jest z różowym blaskiem. On jest taki różowawy, taki brudny róż. Ale w załamanie tutaj powieki będzie dobry, żeby tutaj te kolorki po prostu rozetrzeć ze sobą. Bo on taki robi się troszeczkę szarawy nawet. Co naprawdę fajnie wygląda według mnie. I teraz będziemy się bawić dolną powieką. Dolna powieka idzie oczywiście Fern. Fern idzie na dolną powiekę. No trzeba przyznać, pigmentacja cieni z Makeup Revolution mnie zawsze urzeka i, i mega zadowala. Więc lubię na nich pracować i pewnie dlatego mam aż tyle paletek.
Tak. Uważam, że jak za taką cenę to na promce za trzydzieści złociszy wyrwałam paletkę i bardzo mnie to cieszy. Na Black Friday. I to był dobry zakup. Tutaj trochę wyjechałam, ale to nic. Mam paluszki, zblendujemy. Z tym ładnym, o właśnie. Skoro mam na paluszkach kolorek Primitive, to dam go sobie tutaj, żeby rozjaśnić oko tutaj i nadać taki troszeczkę. Bardzo mi się podoba ten efekt, taki właśnie rozmyty. Więc jak najbardziej tak. I teraz szukam pędzelka, którym będę mogła tutaj zrobić cieniem tym właśnie Primitive cokolwiek. Jest, udało się. Właśnie tutaj kącik wewnętrzny i tutaj do ferm dojechać. Nie jest łatwo. Tutaj muszę jeszcze kącik troszkę poprawić. Jeden i drugi, żeby był bardziej wyrazisty. I tutaj dół. Dół, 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 dół. Oczywiście z tej serii mam też paletkę Ruby i paletkę Ruby próbowałam już na Vlogmasie. Więc jeśli jesteście ciekawi zdolności paletki Ruby, to odsyłam Was do Vlogmasów. Jak wiecie, znajdę, to Wam tutaj podlinkuję, jak będę miała czas. <laughs> Ale tak. No i wybaczcie. Sądzę, że jest naprawdę dobrze. I nie będę tutaj potrzebowała tego pędzelka. Też się sprawdzam w dużym lustrze. No mam już woreczki pod oczami, ale powiem Wam, że mi się ten podkład yy, zbiera, ten co mam na twarzy. Więc on mi się niestety zbiera w zmarszczkach, no ale cóż.
Tak to już jest. Em, teraz postawimy sobie tylko i wyłącznie na chłodny Makeup Revolution Skin Kiss Ice Kiss. To tylko i wyłącznie sobie, e, na ten rozświetlacz postawimy przy tej wersji makijażu. Teraz mam bardziej takie zielone oczy. I właśnie ja go tutaj, e, rozetrzemy. Tak, damy nawet troszeczkę więcej, żeby nam się tutaj ładnie opalizował z tym odcieniem Primitive, który daliśmy paluszkiem. Oczywiście ten Primitive można poprawić albo można całościowo położyć jako rozświetlacz, bo jest naprawdę ładny. Oczywiście usta. Mhm. Teraz, żeby nie zapomnieć, tuszujemy rzęsy. Tuszujemy rzęsy Bambi Eye False Lash z L'Oreala. Uwielbiam, kocham i ubóstwiam. Ten właśnie. Ten tusz do rzęs jest przewspaniały. Zresztą powtarzam Wam to po raz kolejny. Ja uwielbiam ten kolorek. Znaczy kolorek. Ten efekt, widzicie, jest już późno i ja już no, <laughs> troszeczkę. Ale to nic. Już sobie ksero zrobiłam, tak to powinnam sobie zrobić, wiecie, element ozdobny. Bo już rzeczywiście jest późno. Nie wiem, czy nawet nie będzie koło dwudziestej trzeciej, powiem Wam. Ale tak. I coś czuję, że ostatni makijaż zrobię Wam po prostu jutro, bo dzisiaj już nie dam rady. Zbyt zmęczona jestem. Delikatnie podkreślę dolne rzęsy. Teraz muszę użyć małego paluszka. Myślałam, że lepiej mi to pójdzie. No właśnie, mogę Was od razu ostrzec, że z tego podkładu Kiepsko schodzi. Na szczęście mam tu kamuflaż, znaczy ten anti-age concealer i załatwimy tę sprawę concealerem. Mam w sumie tylko małego palca do wyboru, bo resztę mam kolorową. I włos cały czas lata. Ale sytuacja zażegnana, trzeba teraz troszeczkę tutaj dołożyć. Hura, udało się. <laughs> Teraz mam różne ciekawe pomadki. Ale nie, srebrna odpada, srebrna może, może do tego. Mam pomadkę niebieską. Mam niebieską pomadkę z Essence. Hip Girls Blue Jeans Illuminating Lipstick. Ta. To była chyba edy-, edycja limitowana. E, więc ona jest po prostu niebieska. O, jak ona ładnie pachnie. Ona cudnie pachnie. Jak ja mam właśnie tak, piękne żęby. Ale ja tu mam też chyba różową, tfu, różową. Mam tu złotą pomadkę, która będzie mi dobrze pasowała. I teraz postaram się je pomieszać. Tak, udaje mi się to. Och. Tylko kolor tej mojej, e, złotej jakby... Ale widzicie, zmienia kolor na bardziej zielony. Więc chyba będę kontynuowała. A tą pomadkę po prostu wyczyszczę. Ale to jest taka totalna ekstrawagancja, jeśli chcecie. Ale za chwilę po prostu tą złotą pomadkę obetrę i sobie zrobimy inne usta do tego makijażu. Nie uciekaj. To sobie zamkniemy, tak żeby było bezpiecznie. I, i wybaczcie, ale po prostu po chamsku się wytrę we własne ręce, bo bo jakoś muszę to zetrzeć.
Yeah. <laughs> E, powiem Wam, że jak robicie kolejny makijaż pod rząd, to któryś musi troszkę nie wyjść. I to jest właśnie ten, który mi troszkę nie wychodzi. Dobrze, pomadka to jest złota pomadka z Avonu. Tak, to jest Gold Potion, Gold Potion. I nałożę ją na usta i tylko ją. Jak wykręciłam ją całą, to mi się wreszcie nie chowa. Więc sądzę, że to jest jakieś wyjście. No. I stwierdzam, że taki makijaż jest ok. Zawsze możecie dołożyć coś jeszcze. A się cały czas zastanawiam, czy tego lip topera nie położyć, bo to jest naprawdę fajny. I chyba tak zrobię. To jest lip highlighter w ogóle. Ja też oczywiście z Bella. Macie moje piękne, brudne łapki. Kitku poszedł spać. Wie co dobre. On tak właśnie ładnie opalizuje. I ma mega śmieszną, śmieszny aplikator. I ładny zapach. I smakuje miętą. Tak więc tak wygląda moja druga propozycja. Trzecia, sorki, to już jest trzecia. Tutaj tak zasłonię, żeby nie było widać, jeśli widzicie w ogóle tą plamę. Um, a więc tak, e, mam nadzieję, że ten makijaż też Wam się spodoba. Jest taki bardziej srenkowaty, ale jest fajny, jest ładny i mi się osobiście bardzo podoba. Wyczarowany tą paletką, która zresztą idealnie po prostu. Tutaj żeby zasłonić. E, nie, staram się tak trochę nie dotykać, a trochę dotykam. Bo ona ma brokatowe tutaj opakowanie. Już jest cała uciapkana, ale ta piękna paleta Precious Stone Emerald, mój najnowszy nabytek tak naprawdę. Bo na Black Friday zakupiłam. I jest super, dobrze się nią pracuje, dobrze się cienie mieszają, bardzo dobrze się mieszają cienie zwykłe z tymi foliowymi czy metalicznymi. One są foliowe bardziej, z foliowymi. Naprawdę dobrze się mieszają. Więc nic, tylko Wam mogę ją polecić. A już jutro zobaczycie ostatni makijaż, który dla Was przygotowałam właśnie na Sylwestra. Uch, czuję jak ten błyszczyk teraz mm, jest taki miętowy.
On troszeczkę, widzicie, mm, bardziej zastygł, ale on takie uczucie chłodzenia na ustach daje. Takie coś, no. Tak więc tutaj zdecydowanie oczy wybijają się na pierwszy plan. Tutaj rozświetlenie tym pięknym cieniem, który mam też w wewnętrznym kąciku. Więc jak najbardziej jestem za. Mega mi to wyszło. Bardzo mi to cieszy, naprawdę dobrze mi się pracuje na paletkach z Makeup Revolution i jeśli szukacie fajnych, tanich paletek, to jak najbardziej Wam polecam. To nie jest żadna reklama sponsorowana, wydaję na te paletki swoje własne pieniądze i po prostu uwielbiam. <laughs> Cóż Wam więcej mogę powiedzieć, po prostu je uwielbiam. Lubię możliwości, jakie dają i napigmentowania. I tutaj w każdym świetle troszeczkę inaczej wyglądają oczy. Jest taki ładny, zielonkawy kameleon. Coś fajnego, naprawdę Wam polecam. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał, że spróbujecie go odtworzyć i widzimy się już jutro. Pa, pa!